Wyobraź sobie, że istnieje sposób, który pozwala ci poczuć większy spokój i lepiej radzić sobie ze stresem bez zmiany miejsca pracy, bez nowych diet czy skomplikowanych technik relaksacyjnych. Czasem kluczowe rozwiązanie jest prostsze, niż się wydaje, a efekty mogą zaskoczyć cię bardziej niż nawet najgłośniejsze metody rozwoju. Zostań ze mną, a zdradzę ci, jak osiągnąć ten stan bez wysiłku i zbędnych słów. Zapraszam. Cześć, tu Krzysiek. Bardzo się cieszę, że widzę Cię w kolejnym odcinku podcastu Jak lepiej żyć, w którym dzielę się sprawdzonymi osobiście, zazwyczaj prostymi, ale też skutecznymi, chyba nawet przede wszystkim skutecznymi metodami na poprawę jakości życia. I dzisiaj zacznę od podzielenia się pewną historią, która właściwie zainspirowała mnie do zgłębienia tematu, o którym rzadko się mówi, a który ma ogromny wpływ na nasze codzienne funkcjonowanie, a który jest bohaterem dzisiejszego odcinka. Jakiś czas temu, dosyć dawno temu, zanim jeszcze poznałem Gosię i zanim zająłem się tak na poważnie psychologią i szeroko rozumianym rozwojem, miałem okazję odwiedzić Skandynawię, a konkretnie Norwegię i Finlandię. Piękne kraje oczywiście, w których widoki i przyroda zapierają dech w piersi, gdzie w niektórych rejonach o północy na przykład wciąż świeci słońce, gdzie zorze polarne zapewniają niezwykłe wrażenia. No i pewnie można by tak długo wymieniać. Kto był, to wie, kto nie był, to polecam. Ale ja nie o tym dzisiaj, <laughs> bo Norwegia i Finlandia urzekły mnie poza masą pięknych rzeczy jeszcze jedną ciekawostką. Kilka razy w trakcie tej podróży zostałem zaproszony na obiad czy tam kolację do tamtejszych domów. I chociaż atmosfera była bardzo przyjazna, gospodarze byli szalenie mili i gościnni, a jedzenie robili naprawdę wyśmienite, to jednak czułem się trochę dziwnie, bo coś tam mnie bardzo zaskoczyło. Mianowicie zupełnie inaczej niż w Polsce czy innych częściach Europy, a nawet świata, w trakcie posiłku bardzo często zapadała cisza. I nikt nie próbował jej przerywać tak zwanym small talkiem, czyli takim gadaniem, byleby tylko coś powiedzieć. I na początku czułem się z tym bardzo nieswojo i to ja próbowałem wypełnić te przerwy jakąś rozmową, no ale że nigdy nie byłem w tym dobry, no to wychodziło tak średnio. Po jakimś czasie się zorientowałem, że oni, gospodarze, czuli się z tym zupełnie komfortowo. I po kilku takich wizytach zrozumiałem, że dla nich cisza wcale nie jest niezręcznością albo jakimś nienaturalnym elementem komunikacji, tylko właśnie naturalnym elementem tejże komunikacji. Czyli taką celebracją jakby, można powiedzieć, bycia ze sobą bez presji zagadania tego za wszelką cenę.
I tutaj ciekawostka. Wyobraź sobie, że dzieci w Finlandii podobno uczą się o tym tak zwanym small talku dopiero na lekcjach angielskiego, bo w fińskim języku podobno nie istnieje nawet słowo, które opisywałoby coś takiego. Dla większości Finów i Norwegów też, zresztą Szwedzi też się częściowo tam na to łapią, taka rozmowa o niczym to jakaś zupełna abstrakcja i coś zupełnie niepotrzebnego, więc nie mają raczej zwyczaju mówić o pogodzie czy jakichś innych błahych rzeczach, tylko po to, żeby zapełnić ciszę. Cisza dla nich nie jest czymś, co trzeba szybko naprawić. To po prostu naturalna część przebywania ze sobą. No ale jest to coś, co bardzo mocno różni się od tego, co my znamy z codziennych interakcji. I oczywiście to nie znaczy, że wszędzie w Skandynawii tak jest. W dużych miastach myślę, że są bardziej podobni do nas, ale mnie się na tych wioskach i na tych bardziej odludnych terenach, gdzie ja akurat byłem i tych ludzi poznawałem, to bardzo mi się to spodobało, no bo ja sam po pierwsze <laughs> nigdy nie byłem gadułą i tak, ja wiem, jak to brzmi w kontekście tych podcastów, no ale tutaj to jest coś zupełnie innego, bo ja się przygotowuję, spinam się na te kilkanaście, kilkadziesiąt minut, a potem sobie już milczę przez większość dnia. Bo tak prywatnie, towarzysko, to ja wcale nie jestem jakąś gadułą. Czasem jak mam takie towarzystwo dobrze znane, z którymi się długo znamy, to tak, ale generalnie nigdy small talki i takie gadanie, żeby gadać, nie wychodziły mi dobrze. I jestem przekonany, że wiele osób nawet uważa mnie za mruka albo za kogoś mało ciekawego, bo niewiele mówię. Teraz na szczęście <laughs> mam to już gdzieś, bo wiem, że to nie mój problem, ale kiedyś się tym stresowałem i przejmowałem, przez co większość ciszy w towarzystwie była dla mnie bardzo niezręczna, bardzo niekomfortowa, no i stresująca. No a tu nagle w tej Skandynawii <laughs> okazało się, że nie trzeba tyle mówić, że można sobie miło i komfortowo posiedzieć w ciszy, a jak coś komu ważnego przyjdzie do głowy, no to naturalnie nawiązuje się chwila rozmowy, ale potem znowu jest cisza. I to doświadczenie skłoniło mnie do jednej z pierwszych refleksji nad rolą ciszy w naszym życiu. Nie tylko w relacjach międzyludzkich, ale tak ogólnie, na co dzień. Ja wtedy niewiele miałem ciszy i sam ją sobie skutecznie zagłuszałem. I pomijając już pracę i obowiązki, to poza nimi też ciągle w tle gdzieś tam brzęczał mi albo telewizor, albo muzyka. Jak miałem jakąś wolną chwilę, to natychmiast ją zapełniałem albo jakimś serialem, albo nie wiem, scrollowaniem telefonu, albo imprezowaniem. A nawet jeśli już zdarzyło się, że musiałem siedzieć w ciszy, na przykład czekając na spotkanie z klientem, no to natychmiast mój umysł zagłuszał tę ciszę tysiącem niepotrzebnych myśli.
I teraz, <laughs> po wielu, wielu latach z perspektywy czasu, nie mam pojęcia, jak ja mogłem wtedy normalnie żyć i funkcjonować w takim chaosie i hałasie. No ale wtedy nie wiedziałem tego wszystkiego, co wiem teraz. Pamiętam jednak bardzo dobrze taki jeden konkretny dzień, jakoś niedługo po powrocie ze Skandynawii, kiedy próbowałem sobie robić obiad i jednocześnie odpowiadając na wiadomości w telefonie, w tle sobie telewizor oczywiście grał, który wtedy jeszcze miałem, bzyczał gdzieś tam wiadomościami, których ja i tak nie słuchałem. No wszystko naraz, mnóstwo bodźców i wtedy, tak chyba po raz pierwszy świadomie, poczułem, że mam tego dosyć, że mój mózg jakby się przegrzewa, jest przesterowany, przeładowany. I wtedy stało się coś dziwnego, przynajmniej jak na ówczesnego mnie. Wyłączyłem wszystko w cholerę i zapadła totalna cisza. I wtedy mój mózg chyba zawiesił się na chwilę z wrażenia. Ale to było nawet przyjemne. Wróciłem do gotowania i choć na początku było to trochę dziwne, brakowało mi tego hałasu, to stopniowo jednak zaczęło się stawać przyjemne. Nagle zdałem sobie sprawę z zapachów wszystkich przypraw, usłyszałem odgłosy warzyw skwierczących na patelni, czegoś tam gotującego się. Skupiłem się po prostu w 100% na tym, co akurat robiłem i przestałem jakby działać na autopilocie. I wtedy, być może pierwszy raz w życiu, tak mi się <laughs> wydaje, poczułem, że naprawdę jestem tu i teraz, w obecnej chwili. Chociaż wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to jest, o co w tym wszystkim chodzi i w ogóle, że to tak się nazywa. Ale było przyjemnie. No tyle, że nie trwało to długo i przy obiedzie znowu już wróciły stare nawyki, więc oczywiście jadłem oglądając jakiś serial, pisząc SMS-y, czytając książkę i chociaż to chyba najmniej szkodliwe z tego wszystkiego. I dopiero w zasadzie kilka lat później, jak poznałem Gosię i razem zaczęliśmy czytać książkę Eckharta Tolle Potęga teraźniejszości, to znów zacząłem, ale już wtedy świadomie, wracać do tego stanu i do bycia w tu i teraz. Bo właśnie między innymi na tym polega magia ciszy, która, jak się już pewnie domyślasz, jest bohaterem dzisiejszego odcinka. Magia ciszy polega na tym, że uwalnia cię nie tylko od chaosu, ale też od życia przeszłością albo przyszłością, bo pomaga skupić się na tym, co dzieje się z tobą i w tobie, tu i teraz.
Pozwala lepiej poznać siebie i zrozumieć siebie, ale jednocześnie nabrać dystansu i więcej zauważyć. Zresztą nie mówię tylko o spotkaniach towarzyskich, ale też <laughs> przez pogłębienie rozmowy, przez usunięcie takich płytkich i niepotrzebnych konwersacji można pogłębić relacje. Ale chodzi mi też tak szerzej, w tych najmniejszych, codziennych momentach, każdego dnia. Praca, gotowanie, sprzątanie, spacer, leżenie w wannie. Te rzeczy w ciszy nabierają jakby innego wymiaru, głębszego, szerszego. Więcej zauważamy, więcej doceniamy. Zaczynamy zauważać takie detale, które normalnie nam umykają, bo zagłusza je hałas i chaos. No właśnie, o spacerze wspomniałem. <laughs> Więc pytanie, kiedy ostatni raz wyszedłeś na spacer i to bez słuchawek w uszach, bez podcastu, tak, wiem, że strzelam sobie teraz w kolano, albo bez muzyki. Sama cisza. Słychać wtedy, jak liście, czy tam teraz bardziej śnieg szeleszczą, chrupią pod nogami, ptaki śpiewają, chociaż w zimie troszkę mniej, wiatr porusza gałęziami. No jest tych odgłosów cała masa. Można powiedzieć, że słychać wtedy odgłosy życia. I nagle ten cały świat wydaje się bardziej realny, bardziej namacalny, bliższy. A z kolei mózg ma chwilę na to, żeby przestać przetwarzać milion bodźców i po prostu być. Oczywiście, o ile mu na to pozwolisz i nie zarzucisz go tysiącem myśli. A wracając do pracy na chwilkę, to cisza w pracy to też bardzo ciekawy temat. Nie wiem, czy wiesz, ale są badania, które pokazują, że cisza może zwiększać produktywność. Właściwie, że to robi. Ja sam kiedyś nie umiałem pracować bez muzyki, bo wydawało mi się, że to mnie motywuje, że ułatwia mi pracę. No tyle, że jak się nad tym zastanowić, to ciągle coś mnie w tej muzyce rozpraszało. Czy to zmiana rytmu, czy jakiś ulubiony refren, czy tekst śpiewany przez artystę. Ale wtedy jakby świadomie tego nie zauważałem, po prostu się w to wciągałem. Dopiero gdy wiele lat później wyłączyłem tą wszechobecną muzykę w tle i zacząłem jej słuchać tylko sporadycznie, na zasadzie jednej czynności w pełnym skupieniu, to zauważyłem, że w pracy robię znacznie więcej w krótszym czasie. I to nie był przypadek, bo jak się później dowiedziałem, właśnie mnóstwo badań naukowych pokazuje, że tak, że cisza poprawia koncentrację i sprawia, że nasz mózg dużo lepiej radzi sobie z trudnymi zadaniami. Poza tym cisza Działa trochę jak taki przycisk reset. Kiedy czujesz, że jakaś czynność albo akcja, albo nawet cały twój dzień wymyka się trochę spod kontroli, to najlepszym sposobem jest po prostu zatrzymać się. Wyłącz wszystko na kilka minut, dosłownie 5 nawet. Usiądź, połóż się, weź głęboki oddech i pozwól, żeby cisza zrobiła swoje. To trochę tak jak sprzątanie biurka przed jakimś ważnym zadaniem. Cisza pomaga uporządkować myśli. Ja sam od pewnego czasu przed większością takich trudnych zadań, wyzwań, czy nawet jako przerywnik po prostu, wielokrotnie w ciągu dnia robię sobie takie 5-10-minutowe chwile ciszy. Wyłączam wtedy wszystko, łącznie ze sobą. Zamykam oczy i tak sobie trwam przez chwilę w ciszy. I na początku to było bardzo trudne, bo oczywiście <laughs> natychmiast atakowały mnie setki myśli. Akurat wtedy wszystkie problemy mój umysł wyciągał na wierzch i akurat wtedy zmuszał mnie do analizowania wszystkiego. No ale wtedy stosowałem patenty z odcinka podcastu o uważności albo z podcastu o wyłączaniu niechcianych myśli, więc polecam. <laughs> No i z czasem i treningiem było coraz łatwiej. Teraz właściwie nie mam już żadnych problemów z tym, żeby się tak wyłączyć na 5 minut, czy 10, czy nawet 15. I dosłownie tyle właśnie wystarcza, żebym poczuł się prawie tak, jakbym właśnie wrócił z tygodniowych wakacji. Cisza, taka prawdziwa cisza ma ogromną moc i wcale nie potrzeba jej dużo, żeby poczuć jej efekt. Zresztą bardzo podobnie działa też medytacja, tyle że medytacja, jeśli jest w formie prowadzonej, no to nie jest ciszą i owszem, ona wycisza, ale nie aż tak mocno, jak może to zrobić prawdziwa cisza. Zresztą właśnie o to chodzi. Cisza to doskonały sposób na odnalezienie siebie w takim codziennym zgiełku, na zauważenie, na docenienie drobiazgów i wszystkiego, co tak normalnie nam umyka przez to, że nasz mózg jest atakowany milionem bodźców. Także polecam, spróbuj tego w domu, na spacerze, w pracy, wszędzie właściwie. Myślę, że mogę śmiało obiecać, że cisza zmieni twój dzień bardziej niż się spodziewasz. Oczywiście pod warunkiem jej regularnego praktykowania, bo jeśli to zrobisz raz i tyle, to niewiele się zmieni. Ta cisza ma również bardzo realny wpływ na nasze zdrowie, co nauka potwierdza właściwie na każdym kroku. I na przykład w jednym z badań opublikowanych w czasopiśmie Heart w 2006 roku pokazano, że wykazano, <laughs> że zaledwie 2 minuty uważnej ciszy mogą całkowicie rozluźnić ciało i być, co ciekawe, dużo bardziej relaksujące niż słuchanie relaksacyjnej muzyki.
Ta cisza działa na nasz układ nerwowy, obniżając tętno, obniżając ciśnienie krwi i to przynosi niemal natychmiastowy efekt takiego ukojenia, relaksu właśnie. Wygląda na to, że w ogóle nasz mózg bardzo lubi ciszę, znacznie bardziej niż moglibyśmy przypuszczać. I owszem, jeśli my go przyzwyczaimy do chaosu, to on będzie do tego dążył, ale w rzeczywistości zdecydowanie woli ciszę. A dlaczego? Jest takie ciekawe badanie niemieckich naukowców z Drezna, które pokazuje, że cisza stymuluje wzrost komórek w hipokampie, a to jest obszar mózgu, który jest odpowiedzialny za pamięć i emocje. Więc choćby patrząc na to badanie, <laughs> warto każdego dnia, choćby przez kilka chwil, dać swojemu mózgowi taki właśnie czas na regenerację i wzrost. To między innymi dlatego ludzie z kultur, które cenią ciszę, jak te kraje nordyckie, o których mówiłem, bardzo często raportują niższy poziom stresu i dużo lepsze samopoczucie. A dla kontrastu możemy popatrzeć na jakiś głośny naród, tak? Na przykład na Włochy. <laughs> Wszyscy wiedzą, że Włosi są bardzo głośni, bardzo ekspresyjni. Kraj taki pełen życia, muzyki, śmiechu, ale też właśnie wzmożonego hałasu. Więc jeśli znacie jakichś Włochów, to wiecie, że oni są bardzo intensywni, rozkrzyczani, rozgestykulowani. No, tam właściwie emocje wylewają się na każdym kroku i nawet można odnieść wrażenie, że oni właściwie się cały czas kłócą, a tak naprawdę oni po prostu ze sobą w ten sposób rozmawiają. I to z jednej strony jest ciekawe i może nawet urocze, <laughs> przez chwilę przynajmniej, ale jak się okazuje, pociąga za sobą negatywne konsekwencje. Bo po pierwsze, wielokrotnie zmierzony we włoskich miastach poziom hałasu w takich przestrzeniach publicznych jest dużo wyższy niż w innych krajach europejskich. A inne badania i statystyki, na przykład Włoskiego Instytutu Zdrowia Publicznego, pokazują, że ta ich hałaśliwość jest jednym z głównych czynników, które mocno zwiększają ryzyko nadciśnienia, zaburzeń snu czy na przykład problemów z koncentracją. A to nie jest tylko kwestia fizjologii, no bo przecież taki ciągły hałas wpływa też na zdrowie psychiczne. Ludzie narażeni na taki wysoki poziom dźwięków odczuwają wyższy poziom stresu i trudniej radzą sobie z codziennymi wyzwaniami. I choć pozornie wygląda na to, że Włosi niby radzą sobie z tym krzyczeniem, z trąbieniem na siebie, z taką nadekspresyjną komunikacją, to jednak badania wyraźnie pokazują, że koszty dla zdrowia takich praktyk są całkiem realne i niestety mocno negatywne. Także to wcale nie jest przypadek, że w krajach nordyckich, gdzie cisza jest jakby częścią kultury, mieszkańcy cieszą się właściwie jednymi z najwyższych na świecie wskaźników jakości życia.
I tutaj myślę, że warto wyjaśnić jedną rzecz, bo pewnie pojawią się teraz głosy, że jak to przecież wiadomo, że tam Skandynawia boryka się z masowymi depresjami, z uzależnieniami od alkoholu i tak dalej. I tak, to jest prawda, tyle że te problemy są spowodowane jakby innymi czynnikami. Bo po pierwsze trzeba wziąć pod uwagę klimat, czyli długie, ciemne zimy w wielu miejscach właściwie bez słońca. No a przecież brak światła wpływa na produkcję wielu substancji w ciele, takich jak choćby serotonina. A jej brak właśnie może prowadzić do obniżenia nastroju i depresji. Ale to nie wszystko, <laughs> bo po drugie Skandynawia ma bardzo niskie zaludnienie, a to z kolei prowadzi do większej izolacji ludzi niż w reszcie Europy. No czyli po prostu w wielu miejscach sąsiad do sąsiada ma naprawdę daleko. A to sprawia, że życie towarzyskie jest ograniczone. No a wiemy, że samotność, i pokazują to też badania, jest jednym z największych czynników powstawania depresji. Natomiast jeśli chodzi o alkohol, no to tak historycznie od bardzo dawna odgrywał on ważną rolę w kulturze tych krajów. I mimo że dzisiaj sprzedaż jest tam bardzo mocno regulowana i alkohol jest w ogóle tam niezwykle drogi, to dla wielu osób wciąż jest to niestety główny sposób na radzenie sobie z samotnością czy trudnymi emocjami. I jest jeszcze jeden czynnik, bo w Skandynawii bardzo dużo mówi się o zdrowiu psychicznym i tamtejsze systemy opieki są bardzo rozwinięte, dużo bardziej niż w krajach europejskich innych. No a to oznacza, że po prostu więcej ludzi szuka pomocy i jednocześnie przez to więcej osób zostaje zdiagnozowanych, co z kolei powiększa statystyki. Więc to tak, żeby <laughs> wyjaśnić ten temat, ale mimo wszystko i tak wskaźniki jakości życia są tam na bardzo wysokim poziomie, w czym właśnie bardzo mocno pomaga im cisza. I na szczęście cisza to nie jest jakiś luksus zarezerwowany dla spokojnych krajów północy. To jest narzędzie, które każdy z nas może włączyć do swojego życia, niezależnie od tego, czy mieszkamy w cichym fińskim miasteczku, na głośnym neapolitańskim rynku, czy choćby jak ja w Krakowie. Chodzi tylko o to, żeby dać sobie szansę na przerwę. Przerwę, która pozwala mózgowi odpocząć, ciału pozwoli się zregenerować, no a nam poczuć, że jesteśmy bardziej obecni w swoim życiu. Cisza może być takim uniwersalnym lekiem na codzienny chaos. Ale wprowadzenie jej do życia nie zawsze jest łatwe. I ja doskonale o tym wiem. Szczególnie w dzisiejszym świecie, gdzie każde urządzenie, otoczenie, wszystkie media walczą bardzo zaciekle o naszą uwagę. No więc jak znaleźć miejsce na ciszę? Mam kilka takich dosyć łatwych sposobów, które można wpleść w codzienne zajęcia. Zacznijmy od czegoś, co dla wielu z nas brzmi jak luksus, czyli chwilę samotności w ciągu dnia.
Dla jednych jest to problem, dla innych luksus. Bardzo często dzieci, praca czy warunki mieszkaniowe utrudniają po prostu zostanie samemu w ciszy. Sam zresztą pamiętam, jak kiedyś pracowałem w korporacji w biurze projektowym, to tam ciągle coś się działo. Nie dość, że w pracowni siedziało obok siebie kilkanaście osób i to już dawało chaos, nieustanne rozmowy telefoniczne, hałasujące drukarki, klawiatury, ci ludzie rozmawiający między sobą. To już było przytłaczające, no ale nie było gdzie uciec, bo nie było żadnego takiego cichego pomieszczenia, a nawet na korytarzach, klatkach panował nieustanny ruch. Oczywiście no zawsze można wychodzić na zewnątrz, na jakiś taras, balkon, jeśli jest. Niektóre budynki mają otwarte wejścia na dach i to jest czasami fajny patent, żeby sobie wyjść na dach i tak z góry popatrzeć na miasto, na okolice. Ale to nie musi być coś aż tak wyrafinowanego, wystarczy jakieś ustronne miejsce i nawet jeśli jest to centrum miasta i na zewnątrz też jest głośno, to jednak będą to inne hałasy. A ty staraj się po prostu obserwować wszystko, co naturalne, czyli na przykład drzewa poruszane wiatrem, ptaki, chmury na niebie. W ogóle niebo to jest fajne źródło takiej naturalnej ciszy. No chyba że akurat jest burza, to wtedy <laughs> inaczej. W każdym razie o to chodzi, żeby to robić bez muzyki, bez rozmów i w miarę możliwości bez myśli. I takie nawet bardzo krótkie momenty w ciągu dnia, ale wielokrotnie powtarzane, naprawdę zrobią różnicę. Innym świetnym sposobem na ciszę w życiu jest stworzenie w domu stref, gdzie wyłączamy wszystkie urządzenia. I to może być jakaś faktycznie strefa gdzieś w pomieszczeniu, a może być cały jeden jakiś pokój, na przykład w kuchni. O, dobrze jest ustalić sobie, że w kuchni podczas posiłków na przykład nie używamy telefonów ani żadnych innych rozpraszaczy. No i też, wiecie, niekoniecznie trzeba przegadywać wszystkie posiłki. Zamiast tego warto się skupić na jedzeniu, posmakować, tą uważność potrenować. Szybko zauważysz, że wtedy smakuje to jedzenie inaczej, zazwyczaj lepiej, intensywniej. Także testuj. I tak samo, kiedy wracasz do domu po pracy, to zamiast od razu włączać telewizor, tablet, Netflixa, co tam, nie wiem, siadać z telefonem do Facebooka czy do komputera, to spróbuj zamienić sobie tę rutynę na coś prostszego. Usiądź sobie w fotelu albo na łóżku, czy nawet połóż się na podłodze, zamknij oczy i wsłuchaj się we wszystko, co się dzieje. W dźwięki mieszkania, to może być szum wody w rurach, jakieś kroki odległe sąsiadów, czy nawet tykanie zegara. Po prostu nasłuchuj wszystkich dźwięków, które będziesz w stanie usłyszeć. I to jest ciekawy patent, bo takie nasłuchiwanie dźwięków przestawia mózg w inny tryb. I on nie będzie tak intensywnie wtedy atakował myślami, no bo jest w trybie skanowania otoczenia dźwiękowego.
I po kilku tygodniach praktyki zobaczysz, że niemyślenie stanie się wtedy nie tylko możliwe, ale też coraz łatwiejsze. Oczywiście tutaj z własnego doświadczenia <laughs> muszę powiedzieć, że jeśli masz dzieci, a nie masz osobnego własnego pokoju, to wprowadzenie ciszy może być znacznie większym wyzwaniem, ale i tutaj można coś działać, bo na przykład technika może przyjść z pomocą w postaci słuchawek z aktywnym systemem redukcji hałasu. To się nazywa ANC od Active Noise Cancelling. I takie słuchawki można sobie założyć i one odcinają od hałasów na zewnątrz, nawet jeśli one są dosyć intensywne. Oczywiście zależy to od jakości danych słuchawek, ale zazwyczaj sprawdzają się bardzo dobrze. Można też podejść z innej strony i zafundować dziecku albo dzieciom zabawę w ciszę. Coś w rodzaju konkursu, kto dłużej wytrzyma bez ruchu i bez hałasowania. Oczywiście można dodać małą nagrodę i wtedy okaże się, że zyskasz spokojnie 5 minut na wyciszenie, a dodatkowo jeszcze <clears throat> im bardziej kreatywne te zabawy będą z ciszą, tym lepszy efekt, no bo wiadomo, że dzieci najlepiej uczą się przez zabawę, a jeszcze pomożesz swojemu dziecku od najmłodszych lat od razu uczyć się, że cisza to jest coś fajnego, a nie coś nudnego, niepotrzebnego i w ogóle uciążliwego. I na koniec jeszcze coś, co może wydać się nieco dziwne, ale naprawdę działa. Czyli spróbuj, tak samo jak mieszkańcy Skandynawii, po prostu mówić mniej. Przez godzinę, przez pół dnia, albo jak dasz radę, nawet cały dzień. I nie chodzi o to, żeby unikać rozmów, tylko żeby podczas tych rozmów postarać się mówić tylko to, co naprawdę ważne i naprawdę potrzebne. To nauczy, jak cenić każde słowo i jednocześnie jak cisza między zdaniami może być tak samo ważna, co same słowa. Tylko wtedy ta komunikacja przeniesie się na inny, być może trochę głębszy poziom. No właśnie, a ponieważ ja już sporo się tutaj <laughs> nagadałem, to pora zakończyć, no i zakosztować dla odmiany ciszy. Więc ja idę się wyciszać, a ty też postaraj się od dzisiaj tworzyć sobie jak najwięcej ciszy w swoim życiu. Daj sobie na to przestrzeń, bo nawet tak niewielkie zmiany, jak wyłączenie telefonu na kilka, kilkanaście minut i wszystkich innych alertów, powiadomień, rozpraszaczy, pozwalają nam dużo rzeczy zmienić na plus. I co najważniejsze, z czasem myślę, że zaczniesz lubić tą ciszę i cenić ją, no bo odkryjesz, że to właśnie w niej znajdziesz spokój i spełnienie, którego tak często nam brakuje albo szukamy go zupełnie nie tam, gdzie można go znaleźć. Za chwilę kolejny tekst mówiącej przez sen Gosi. No a ja dziękuję za poświęcony czas, za wszystkie wasze maile, za komentarze, za udostępnienia, za subskrypcje. O właśnie, subskrypcje. Zbliżamy się do 50 tysięcy. To już naprawdę jest coś. <laughs> Także bardzo dziękujemy wszystkim, którzy już subskrybują. Zachęcamy Jeśli oglądasz to na przykład po raz pierwszy, a jeszcze nie subskrybujesz, a jednocześnie spodobało Ci się to, co mówię, to wciśnij tam ten taki guziczek. Tak samo każdy like, każde udostępnienie to jest dla nas taki super znak, że to, co robimy, ma sens. No i oczywiście dziękujemy za wszystkie wirtualne kawy, które nam hojnie stawiacie. Są przepyszne, mimo że wirtualne. I to dzięki Wam w zasadzie mamy dalej pełno energii i chęci do działania. Także nie zapomnij kliknąć subskrybuj, bo wtedy żaden kolejny odcinek nie umknie gdzieś w hałasie internetu. No i cóż, dziękuję, że byłeś, byłaś ze mną i jak wszystko dobrze pójdzie, to widzimy i słyszymy się za tydzień. Wszystkiego dobrego, cześć. Śpiąca Gosia powiedziała: patrz, jaki ten nasz Kraków jest wytrącony z równowagi.